Wydawnictwo Spic przedstawia.
Roman Paszke. Ptaki Oceanów.
Czyta Marek Kondrat.
Admiral's Cup 79 zaczął się nie lepiej niż regaty lokalne i tylko tragedia Fastnet Race odwróciła uwagę wszystkich od naszych wątpliwych sukcesów. Nawet niewątpliwy talent Zygi Perlickiego, który startował na Hadarze, nie pomógł. Dostaliśmy baty, jak się patrzy, i nic nie można było na to poradzić. System. Na 19 startujących zespołów żeglowaliśmy w ogonie stawki. Krótkie wyścigi w cieśninie Solent brutalnie obnażyły naszą wiedzę i praktykę regatową. Wyścig Fastnet zaczął się przy umiarkowanym wietrze. Zjawisko prądów pływowych najwyraźniej widać było podczas forsowania przylądka Bill of Portland. Karuzela jachtów po wschodniej stronie przylądka i próbujące szczęścia nieliczne jachty, które chciały przedostać się pod przeciwny, silny, siedmiowęzłowy prąd i słaby wiatr na jego zachodnią stronę. Gdy zostawiliśmy za rufą Land's End, zaczęło się. Najpierw karuzela wiatrów z kilku przeciwnych kierunków. Po godzinie dwóch orkiestra zaczęła grać. Najpierw 40 węzłów wiatru, potem stopniowo 50, aż wskazówka prędkości wiatru zatrzymała się nieruchomo na końcu skali. 60 węzłów. Dwunastka Beauforta. W nawigacyjnej był wyświetlacz cyfrowy prędkości wiatru. Przed północą pokazywał 70-80 węzłów. Depresja baryczna była taka, że w uszach gwizdało. Goguś z Krzyśkiem i Markiem walczyli dobrą godzinę ze zmianą Genuy numer 3 na sztormowego foka. Zakończenie regat Fastnet pamiętam z dwóch obrazów. Pierwszy, gdy wpływaliśmy po mecie do Mild Bay Dock nocą w Plymouth i na lądzie stała grupka osób, oświetlając wpływające jachty latarkami. I tylko słychać było głosy zawodu, że to nie ten jacht, nie ta załoga. Rodziny czekały na swoich bliskich, którzy nie wracali z morza. Drugi obraz to msza żałobna za tych, co zginęli na morzu. W murach pięknej katedry piękne pieśni, które żegnały dusze tych, co nigdy nie powrócą. Wróciliśmy do kraju. Po kilku dniach postoju w Świnoujściu wystartowaliśmy w Mistrzostwach Polski. Tylko opowieści w prasie o przewagach polskich jachtów na operacji Żagiel mamiły wszystkich o wysokim poziomie polskiego żeglarstwa. Poziom niestety był zęzowy, bo niby jaki miał być? Impreza zabawa dla dzieci i karmiących matek, traktowana na zachodzie jako spotkania i integrację młodzieży, może w kilku procentach była sportowa i nie miała nic wspólnego z profesjonalnym żeglowaniem regatowym. W każdym razie elita polskiego żeglarstwa, za jaką nas uważano, po powrocie z Cowes, bez problemów wygrała Mistrzostwa Polski 79 z samotopami i kontynuowała radosne starty raz w roku z konkurencją zachodnią.
A szczeciński Cetus był jeszcze jednym dowodem na to, że do walki na tym poziomie licencja Douga Petersona nie była konieczna. Nauticus i Hadar wcale nie były szybsze od konstrukcji biura Stoczni Szczecińskiej. Od kilku lat już byłem gdyńskim. Hadara otrzymałem z klubu rok po Admiral's Cup i jako młody kapitan z młodą załogą zacząłem katować Zatokę Gdańską i siebie. Sporo czasu zajęło strojenie takielunku i właściwe pochylenie masztu. Technika jazdy była wtedy naszym oczkiem w głowie. W 1981 roku urodziła się moja córka Ania. Pobyt na regatach Kieler Woche pomógł w zdobyciu zaopatrzenia dla mojej córeczki. W kraju przecież nic nie było. Po mleko dla niemowląt kilometrowe kolejki, zupki, pieluchy, olejki, zasypki, szampony. Nic z tych rzeczy. Kolejka w mroźną noc po pralkę automatyczną. Rzucili 11 pralek do domu towarowego. Nikt nie wiedział ile, więc kolejka była dość długa. Ja byłem dziewiąty. Na półkach w sklepach tylko herbata i ocet. Z Kilonii przywiozłem zapasy na pół roku. Zapasy, na które wtedy wydałem oszczędności prawie całego życia. Taka była relacja pomiędzy walutą zachodnią a polską złotówką. Pracowało się przecież za kilkanaście dolarów miesięcznie. W tym też roku popłynęliśmy do Paszczy Lwa, Mistrzostwa Polski w Świnoujściu. Trzy łódki z Admiral's Cup 1979 w niemalże doskonałym stanie. Ostatni wyścig o Puchar Gryfa Pomorskiego na trasie 300 mil rozdzieliły Certusa z naszym Hadarem sekundy na mecie. 5 wyścigów, 2 drugie miejsca i 3 zwycięstwa. Wygraliśmy Mistrzostwa Polski. Do końca sezonu nie przegraliśmy już regat. Niestety tylko w Polsce, ponieważ o konfrontacji z Zachodem mogliśmy tylko marzyć. A później? Później 13 grudnia. Wojna i zapomnij załogo o swoim jachcie. Jacht z klubu marynarki wojennej, a załoga z podwórek Trójmiasta. Stan wojenny skorygował nie tylko moje marzenia. Miałem zapomnieć o pływaniu po morzu przez najbliższe 3 lata. Orient Express spadł mi z nieba, a właściwie z jacht klubu Polski w Gdyni. Trochę mniejsze tornado od tego, na którym żeglowałem kilka lat temu, ale za to o 2 kadłubach. Jurek, zanim wypłynął na swojej Antice na koniec świata, był szefem AKM-u. Organizował nam regaty, gdzie się tylko dało. Lataliśmy na naszych katamaranach klasy Tornado na Wdzydzach, a później na Zatoce Gdańskiej. Morze było nadal akwenem niechętnie otwieranym i czuło się troskliwą opiekę marynarki wojennej zaprzyjaźnionego mocarstwa. Tornado nie pozwoliło mi na apatię i rezygnację z czegoś nieokreślonego w przyszłości. W stoczni żałoba i frustracja. Internowania, zwolnienia z pracy, powtórne przyjęcia. Niezapomniany grudzień. Staliśmy przed budynkiem dyrekcji. Na 20-stopniowym mrozie widziałem pierwszy raz, jak dorośli ludzie płakali.
Długi sznur czołgów po drodze do domu i właściwie koniec marzeń o wszystkim. Wprowadzono normalność, jak to podkreślały media. Godzina milicyjna, szlaban na paszporty, socjalistyczny barak zamknięty na cztery spusty. Normalność. Czego miałem żałować, gdy życie dookoła waliło się w gruzy. Kilka lat później żeglowaliśmy na Konradzie 40R, pierwszym Gemini. Powstał dzięki temu, że poznałem Gabiego. Gabi był szefem od finansów w remontówce. Zawsze pogodny, dowcipny i próbujący znaleźć rozwiązanie w każdej trudnej sytuacji. Po roku pływania na Konradzie 40R powiedziałem mu: Rysiu, to jest nieporozumienie, na nim nic nie wygramy na zachodzie. Musimy zbudować nowego one-tonera. Nawet on, pełen optymizmu, powiedział, że zwariowałem. Wytłumacz w klubie i w stoczni, że ten nowy jacht to nieporozumienie i potrzebujemy jeszcze trochę kasy, bo musimy mieć nowy. Rzeczywiście to było szaleństwo. Andrzej i Andrzej, koledzy, którzy pracowali w rozwoju technicznym, podpowiedzieli, jak to można zrobić. Obaj poświęcili dużo czasu na Konrada 40R i kontynuowali zaangażowanie w nowy projekt. Na pierwszym Gemini wygraliśmy Mistrzostwa Polski, lecz na tygodniu Flensburga i później na Kieler Woche lały nas nawet dziewczyny na Rodeo, niemiecki one-toner z żeńską załogą. Różnice w szybkości były oczywiste, nawet odejmując nasz brak doświadczenia. Konrad 40R to była pomyłka. Dziewczyny z Rodeo żeglowały dobrze, o czym mogły przekonać się niejednokrotnie załogi męskich jednotonówek. Nie zakwalifikowały się nigdy do Admiral's Cup, ale urywały pojedyncze wyścigi najlepszym. Nasz pierwszy wyjazd na regaty do Flensburga mógł skończyć się fatalnie. Sztormowaliśmy na Zatoce Meklemburskiej i aby uniknąć fali, żeglowaliśmy w pobliżu brzegów NRD. Tak, tak, był taki potwór. Podpłynął NRD-owski okręt wojenny i wydał krótką komendę. Jesteście na naszych wodach terytorialnych. Natychmiast opuścić. Próbowałem tłumaczyć, że silny sztorm, że pod brzegiem mniejsza fala. Z niedowierzaniem patrzyliśmy, jak zdejmowali pokrowiec z lufy działa dziobowego i obierali kurs kolizyjny. Z ciężkim sercem wykonaliśmy zwrot na otwarte wody.
Wydawnictwo Spic przedstawiło kolejny odcinek powieści Romana Paszke Ptaki Oceanów. Czytał Marek Kondrat.